Dzień dobry, witam Państwa z hotelu Crystal Park w Dąbrowie Tarnowskiej. Dzisiaj, kilka dni przed Narodowym Świętem Niepodległości, naszym gościem jest dowódca Jednostki Strzeleckiej Strzelec w Dąbrowie Tarnowskiej, porucznik Józef Stalmach. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam Państwa.
Prawie równo rok temu, bo 11 listopada, grupa młodych ludzi w Dąbrowie Tarnowskiej złożyła przysięgę i tym samym została utworzona jednostka strzelecka Strzelec. Co przez ten rok udało się zrobić? Jakie działania były podejmowane?
W tym czasie <clears throat> zostały po prostu powołane, znaczy były ogłoszone dwie odezwy i młodzież, ze strony młodzieży spotkaliśmy się z bardzo dużym zainteresowaniem, jeżeli chodzi o tego typu organizacje. W tym okresie czasu odbyły się dwie przysięgi jednostki strzeleckiej, strzelców, czyli 11 listopada i 3 maja. W międzyczasie byliśmy zaproszeni na kongres Federacji z tych jednostek strzeleckich, jednostek proobronnych i tam po prostu zorientowaliśmy się, na czym polega przyszłość naszych jednostek. W związku z powyższym podjęliśmy pewne decyzje na szczeblu dowództwa jednostki, że stworzymy samodzielną jednostkę strzelecką, która będzie podlegała bezpośrednio władzom terytorialnym danego rejonu, czyli Dąbrowy Tarnowskiej i Powiśla Dąbrowskiego. Dowiedzieliśmy się tam również, zresztą nie byłem tym zaskoczony, bo w tym kierunku cały czas nasze działania trwały, że jednostka ta ma służyć społeczeństwu Dąbrowy Tarnowskiej, jak również młodzieży, która garnie się do wojska i od momentu, kiedy nie było już obowiązkowego poboru do jednostek wojskowych, młodzież jest zainteresowana sprawami wojskowymi, tematyką wojskową, szkoleniem wojskowym i tym podobne. <clears throat> W związku z powyższym powołaliśmy stowarzyszenie założycielskie, gdzie złożyliśmy, <clears throat> po czym złożyliśmy wniosek do Sądu Krakowskiego o rejestrację w KRS-ie, żeby to było stowarzyszenie samodzielne. W międzyczasie młodzież uczestniczyła w wielu szkoleniach, nie tylko po prostu o tematyce patriotycznej, proobronnej, ale również ćwiczenia, gdzie młodzież mogła uczestniczyć na zajęciach poligonowych W ramach Stowarzyszenia Wyższego Szczebla.
Właśnie chciałem zapytać o tą samodzielną osobowość prawną. 14 kwietnia od tego spotkania założycielskiego istnieje. Co daje Państwu to właśnie, że jesteście osobnym stowarzyszeniem?
Daje nam przede wszystkim samodzielność, czyli to, co nam starostwo czy gmina Dąbrowa Tarnowska, czyli burmistrz, nam pomoże w zorganizowaniu sprzętu, zakupu sprzętu, następnie cokolwiek my się dorobimy, to jest po prostu nasze. Nie wchodzi w struktury OSW czy innych organizacji, które są jednostkami jak gdyby nadrzędnymi. Samodzielność również pomaga nam w tym, że możemy podejmować decyzje samodzielnie w ramach naszego stowarzyszenia. Druga sprawa. <clears throat> Mając samodzielność, możemy podpisywać umowę z dowództwem sił zbrojnych, gdzie siły zbrojne, czyli MON, przydziela nam jednostkę tak zwaną patronacką. Już są przeprowadzone wstępne rozmowy, abyśmy mieli jednostkę patronacką, która nam pomaga w szkoleniu, to jest raz, daje nam sprzęt, organizuje nam możliwości poligonowe i przydziela nam kadrę zawodową czynną, która na dzień dzisiejszy pracuje. Oprócz tego my możemy sobie uczestniczyć w różnych zadaniach monowskich, gdzie dzięki temu możemy sobie zakupywać sprzęt, ewentualnie otrzymywać sprzęt konkretnie z MON-u.
No właśnie, a jakiego typu sprzęt to może być?
To może być sprzęt od strzeleckiego, poprzez umundurowanie, poprzez wozy bojowe, które MON się po prostu pozbywa, kuchnie polowe, pewien sprzęt konkretnie wojskowy.
A jakim sprzętem Państwo teraz dysponują?
Na dzień dzisiejszy mamy do dyspozycji to, cośmy mogli uzyskać, to dzięki Stowarzyszeniu Gmin Powiśla Dąbrowskiego jednostka została umundurowana w pełni do stanu osobowego 50-60 osób. Następnie dzięki staraniu i dzięki konkretnie proboszczowi Kościoła katolickiego, konkretnie w Dąbrowie, zakupiliśmy 4 kałaszniki, czyli 4 karabiny maszynowe automatyczne Kałasznikowa do celów reprezentacyjnych. Mogliśmy po prostu przy grobie pańskim występować jako warta honorowa i tym podobne. Nie ukrywam, że zależy nam dalej na tym, aby społeczeństwo, jednostki terytorialne, jak również konkretnie przedsiębiorcy nas Po prostu nawet i finansowo wspomagali, aby ta jednostka po prostu miała jak najwięcej wyposażenia.
Czyli chodzi tutaj o współpracę między sektorem publicznym, prywatnym
Prywatny, tak.
i organizacji samorządowej.
Na dzień dzisiejszy mamy już załatwione, jeżeli chodzi o obronę OC z Krakowa, że w momencie, kiedy ta jednostka będzie już miała swój statut, będziemy mogli przejąć sprzęt łączności, umundurowanie, hełmy, maski i tym podobne, które będziemy mogli wyposażyć jednostkę swoją, konkretnie z zapasów OC z Krakowa. OC czeka i my również, aby otrzymać już ten statut formalny.
A z takiej strony logistycznej, gdzie odbywają się ćwiczenia na terenie Dąbrowy Tarnowskiej się odbywają i gdzie jest dowództwo?
Dowództwo jest konkretnie na Piłsudskiego 163A, tam jest zarejestrowane, bo nie mamy, jak to się mówi, formalnego jeszcze lokalu. Ćwiczenia odbywały się praktycznie, jeśli chodzi o musztrę, na terenie parafii, placu parafialnego, wykłady w auli katechetycznej, ćwiczenia z musztry, jak również ze strzelania na stadionie, na tej hali sportowej, tej starej, po prostu łuczniczej, i tam żeśmy odbywali. Natomiast ćwiczenia konkretnie już w terenie, to albo się odbywały w Morzychnie, po prostu w moim rejonie mojej firmy, jak również w lasach, konkretnie w rejonu Dąbrowy Tarnowskiej, w porozumieniu z Nadleśnictwem Dąbrowa Tarnowska.
Właśnie, jak wygląda sprawa uczestnictwa? Młody człowiek przychodzi do państwa, przechodzi procedurę rekrutacją, następnie składa przysięgę, bierze udział w szkoleniach. I co jest w przypadku wojny? W przypadku pewnego niepokoju, jaką odgrywa rolę wtedy?
Nasza jednostka praktycznie, jak również inne jednostki proobronne, przede wszystkim ich zadanie nie jest uczestniczyć na polu walki. Od tego jest żołnierz, od tego jest wojsko. Natomiast my zabezpieczamy ochronę, obronę terytorialną, czyli dbamy o to, aby obcy wywiad, ewentualnie obce, jak to mówią, elementy, które by chciały zdeorganizować życie danego rejonu, żebyśmy po prostu przed tym zabezpieczali. Nie wystarczy policja, nie wystarczy straż pożarna czy inne jednostki, tylko muszą być również organizacje. Docelowo jest przygotowany projekt, że obrony, znaczy jednostki naszego typu będą uczestniczyły w ramach obrony terytorialnej kraju. Czyli to jest główne zadanie. Dlatego nasze szkolenie przede wszystkim kumuluje się na celach wojskowych, żeby umieli, znali po prostu regulaminy, znali zasady taktyki, znali zadania nasze, jak również żeby udzielali po pierwsze pierwszej pomocy przy klęskach żywiołowych, żeby po prostu pomagali społeczeństwu, bo nie tylko są powodzie, są również pożary, są również jakieś kataklizmy inne i do tego celu ta jednostka ma służyć. Nie ukrywam, że duży nacisk kładziemy na cele reprezentacyjne, bo czy uroczystości jakieś są nasze, czy państwowe, czy kościelne, żeby jednostka mogła uczestniczyć, jak również na ćwiczenia, czyli wiadoma sprawa musztry, jak również strzelanie. Docelowo chcemy, aby podpisać umowę z LOK-iem, <clears throat> gdzie będziemy mogli korzystać ze strzelnicy i gdzie strzelamy z wiatrówek, z broni również ostrej, czyli tak zwanej palnej.
A jakie szkolenia do tej pory młodzi ludzie przeszli? Takie praktyczne szkolenia wojskowe, które pomogłyby im właśnie w tej obronie terytorialnej, o której Pan wspomniał.
Na dzień dzisiejszy, w momencie, kiedy <clears throat> myśmy ustała moc prawna funkcjonowania naszej jednostki pod egidą OSW, myśmy musieli wygasić działalność, bo gdyż działalibyśmy po prostu w formie nielegalnej. Podpisana umowa z OSW wygasła w kwietniu tego roku. Także pełnomocnictwa ja już nie miałem żadnego. W związku z powyższym musieliśmy na moment wygasić działanie tej jednostki, po prostu formalne. Do momentu, kiedy statut nie będzie zatwierdzony przez KRS, po prostu nie możemy formalnie działać.
Jakie są plany związane z Dąbrowskim Strzelcem? Jak wiemy, przeradza się teraz w stowarzyszenie.
Tak.
Jakie są dalsze plany?
Dalsze plany są takie, aby po prostu po podpisaniu, po otrzymaniu KRS-u podpisać umowę z MON-em, to jest najważniejsza sprawa, podpisać umowę z jednostką strzelecką, jak również innymi jednostkami szkoleniowymi Wojska Polskiego. Bo w tym momencie występujemy samodzielnie, podpisujemy sobie samodzielnie i dowództwo w takiej sytuacji ma wolną rękę do działania. W porozumieniu ze starostwem, w porozumieniu z burmistrzem Dąbrowy Tarnowskiej i w ramach tego możemy uczestniczyć również w likwidowaniu klęsk żywiołowych, podpisując umowę z wojewodą krakowskim.
Ile osób uczestniczy w tym momencie, bierze udział w tym projekcie i Czy mogą przystąpić kolejne osoby, w jaki sposób?
Tak. Na dzień dzisiejszy ta jednostka liczyła w granicach 50 osób. Niemniej jednak z tej jednostki wydzieliła się jednostka, która głównie zmierza w kierunku ASG. Jest to całkiem inna formacja. Jest to całkiem inna formacja i po otrzymaniu KRS-u będziemy następne odezwy po prostu kierować i będziemy mobilizować nowe osoby, jak również te osoby, które będą chciały uczestniczyć w naszej jednostce. Nie przeszkadza, żeby uczestniczyły jako byli strzelcy i którzy teraz na dzień dzisiejszy są jednostką głównie ASG, podległą pod Rzeszów, i które osoby będą chciały wrócić do nas, po prostu będą sobie mogły wrócić i będzie jednostka po prostu jako jednostka strzelecka Strzelec 3059 Dąbrowa Tarnowska imieniem bohaterów Powiśla Dąbrowskiego. Tak jest w statucie.
Rozumiem. No jak na początku wspomniałem, niebawem święto niepodległości. Czym dla żołnierza jest niepodległość? Dla żołnierza, który jest przygotowany do walki o tą niepodległość.
No, zacznijmy po prostu przede wszystkim od historii. Na lekcjach historii bardzo mało mówi się o patriotyzmie, o walkach, czym był kiedyś żołnierz, co wojsko, jako jednostka, jako wojsko do tej pory, czym się po prostu wyróżniła. I bardzo mało na lekcjach historii mówi się na temat patriotyzmu i tego, co, jak i czym dysponował i jakie znaczenie było żołnierza polskiego na wszystkich frontach świata. Bardzo mało. Dlatego w naszej jednostce będziemy chcieli położyć nacisk na przede wszystkim patriotyzm, na to również, aby pokazać, że bez patriotyzmu i bez przygotowania się do ewentualnie obrony kraju, niestety nasze społeczeństwo będzie zmierzało w kierunku całkiem innym niż powinno zmierzać.
Ale liczymy na to, że nie będzie trzeba walczyć o niepodległość. Ja panu bardzo dziękuję za rozmowę.
Ale chciałem podkreślić, <clears throat> nasze pokolenie nie wiedziało, co to jest wojna. Młode pokolenie też jeszcze nie wie, co to jest wojna. Ale jest stare powiedzenie, kto chce żyć w spokoju czy w pokoju, musi szykować się do wojny.
Dokładnie, dokładnie.
I lepiej niech tej wojny nie będzie, ale w dowiązaniu do innych systemów obronnych jednak wojsko powinno Być niezależnie w jakich formacjach, czy w formacjach zorganizowanych, czyli MON, czy w formacjach porobronnych.
Dziękuję jeszcze raz panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gościem wywiadu tygodnia był porucznik Józef Stalmach, dowódca Dąbrowskiej Jednostki Strzelca.